Hej, mały Rocky, a co tam trzymasz? O, przygotowałeś to na Dzień Ojca? Jaki to wspaniały pomysł, mały Rocky. Jesteś taki kreatywny. O nie, mały Rocky, twój silnik ma problem. <gasps> Mały Rocky stracił kontrolę nad sobą. Musimy zawiadomić pomoc. Carl, mamy wielki problem na niebie. Mały Rocky testował swój prezent na Dzień Ojca, kiedy nagle stracił kontrolę nad silnikiem i teraz nie może wylądować.
Oh, yeah. Oh. Oh.
Musisz go wybawić z tych kłopotów, Carl, i to szybko.
No.
Pomożesz nam, Carl?
Oh, no. Hashi. Aha.
Co mówisz, superciężarówko?
Ma balaba. Wo.
A, myślisz, że znajdziemy Rockiego, idąc po śladach tych papierków?
Huh? Ma balaba. Aha.
Dobry pomysł, detektywie.
Kappa. Dee boo. Aha. Huh? Oh. Bala. Huh? Huh?
I tu się kończą nasze ślady.
Ma. Huh?
Zobacz, superciężarówko, to właśnie ten plakat ciągnął za sobą mały Rocky.
Ho.
Ale gdzie jest mały Rocky?
Malemaya. Bala. Whoa.
Ha? Słyszałeś to?
Dee boo. Whoa. Whoa. Oh.
Zobacz, superciężarówko, to mały Rocky tam w śmieciach.
Ha ha. Super truck. Yeah.
Mały Rocky, a jak ty w ogóle trafiłeś do tego kontenera? Wpadłeś do niego, jak tylko się rozbiłeś? Musimy teraz zdjąć ten plakat z tej lampy. Dosięgniesz, Carl?
Super Truck. Huh? Huh.
Ten plakat wisi zbyt wysoko. Będziemy potrzebować pomocy.
Ah, yeah,
Potrzebujemy czegoś, co go dosięgnie i zdejmie stamtąd.
Uh-huh.
A może użyjesz jednego ze swoich gadżetów?
Ha ha. Ana moyo babo.
Tak, tak jest, superciężarówko. Czy to na pewno w tą stronę, superciężarówko? Dalej, już prawie ci się udało. Jest, plakat zdjęty. Haha! Spokojnie, mały Rocky. Superciężarówka pomoże ci go naprawić.
Ana mama ya ba. Ina to. Aya na maya.
Hej, Rocky, superciężarówka chce ci coś pokazać. Cierpliwości, na pewno nie będziesz tego żałował. A teraz się odwróć.
Ha ha.
Tak jest, mały Rocky. To dla ciebie, Rocky, na Dzień Ojca. Musisz być bardzo dumny ze swojego synka. Brawo, superciężarówko. Zobacz, jacy oni są szczęśliwi. Ciekawe, co będzie w następnym odcinku. Hej, Penny, widzę, że znalazłaś nowy sposób na rozładowywanie ładunku.
Waya.
Haha, doskonale. Dobra robota, Carl. To trochę przypomina mi grę Tetris. Czy znasz tą grę wideo? O, chyba przyjąłeś na główkę. Musisz mieć oczy dookoła głowy, przyjacielu. <gasps> Ktoś w mieście ma kłopoty. Dzieciaczki przebrały się za Avengersów i bawiły się przy kanale. Wtedy most zwodzony otworzył się, żeby przepuścić Bobiego. Jedno z dzieciaczków postanowiło przeskoczyć most.
Niestety ta zabawa nie skończyła się dobrze. Dzieciaczki spadły z mostu i wylądowały na pontonie, który ciągnie Bobby. A w dodatku Bobby dostał młotem Thora i stracił przytomność.
Hmm? Malamaya. Malaba.
Tak jest, superciężarówko. Musimy ich natychmiast uratować.
Ah. Aha. Inato. Michumo.
Superciężarówko, mówisz, że nie możesz pomóc im z brzegu kanału?
Oh. Ya. Balaba. Balinda.
Musisz wejść do wody.
Aha.
I co teraz zrobisz, superciężarówko?
Alabayagana.
Złapiesz dzieciaczki w swoją siatkę?
Mhm.
Muszę to zobaczyć. Ciekawe, jak działa ta siatka. Jest uratowane! Dzieciaczki, jedźcie wzdłuż kanału za superciężarówką. O nie, ten magnes przyczepił się do siatki. Nie możemy pozwolić, żeby wpadł do wody. Zrób coś, superciężarówko. Jesteście wszystkie całe? Haha, widzę, że świetnie się bawicie w tym niebezpieczeństwie.
Oh, Malimao. Malimaya.
Mamy teraz jeszcze jeden problem. Bobby wciąż jest nieprzytomny. Musimy go zatrzymać, zanim dostanie się do oceanu.
Mhm.
O nie, siatka nie zadziałała.
Oh,
Bobby jest zbyt duży i ciężki na nią.
Oh. Hum. Ha ha.
Masz pomysł? Czy to czas, żeby użyć twojego gadżetu?
Mhm.
Laser telekinetyczny? Tak jest! Spróbuj zatrzymać Bobiego. Bob jest bardzo ciężki, ciągnij mocno, superciężarówko. Chcecie mu pomóc, dzieciaczki? W końcu jesteście Avengersami. O nie, superciężarówka się męczy, zaraz straci siłę. Bobby, obudź się, zaraz wpłyniesz do oceanu. Tak, udało się! Bobby i superciężarówka są uratowani.
Ha. Ha,
Superciężarówka ma rację, dzieciaczki. Musicie zawsze pomyśleć dwa razy, zanim coś zrobicie. Bo to, co zrobiliście, było niebezpieczne. A przy okazji, wasze kostiumy są rewelacyjne. Hej, Jerry, chcesz pobić rekord szybkości? Ben, nie martw się, że nie jesteś taki szybki. Potrafisz robić wiele innych rzeczy. Chcesz jeszcze raz się ścigać? Ben, gdzie byłeś? Wziąłeś zbiornik energii z ratusza? Ale to może być niebezpieczne. Co? Nie możesz zwolnić? O nie! Karl, mamy problem. Ben nie może się zatrzymać, bo użył zbiornika energii z ratusza. Musisz mu jakoś pomóc.
Hey, hey. Huh. Hmm. Huh. Huh. Hmm. Huh. Huh. Kappa.
Superciężarówko, Ben jedzie zbyt szybko. Może masz jakąś transformację, która pomoże ci go dogonić?
Hey, hey.
Hmm. No.
Wow, tylko ostrożnie, superciężarówko! Superciężarówko, musisz go natychmiast zatrzymać. On się zbliża do podnoszącego się mostu. Ben, uważaj, most jeszcze się nie zamknął.
Hmm.
Superciężarówko, chyba będziesz musiał wykorzystać jeden ze swoich gadżetów.
Maneme. Renato.
Mechaniczne ramię? Genialne! Ben, nie panikuj, to tylko superciężarówka, która powstrzymuje cię przed wjechaniem na ten otwarty most. Uff, całe szczęście, że ten most zdołał się zamknąć. Superciężarówko, mam nadzieję, że masz plan B. Uważaj! Wow!
Michumo. Kapa.
Wow, ale trafiłeś! Ben, jesteś już bezpieczny.
Morati Kapa.
Dziękujemy, superciężarówko. Uratowałeś nasze miasto.
Kapa. Maneme.
Do zobaczenia, przyjaciele.
Renato.
Edna, szybko zdejmij słuchawki. Przed tobą pali się ogień. O nie, ogień się rozprzestrzenia. Potrzebuję szybko pomocy.
Carl, w parku wybuchł pożar. Nasze miasto potrzebuje super ciężarówki.
Oh no.
Pewnie Edna jak kopała przecięła rurę z gazem.
Homo.
Super ciężarówko, w co się przetransformujesz, żeby ugasić te pożary?
Maneme, Renato. Mhm.
Super wóz strażacki? Ależ oczywiście!
Uh-huh.
Dobra robota, ale wciąż mamy jeszcze sporo do ugaszenia. Super ciężarówko po lewej. A teraz po prawej.
Oh. Renato. Huh. Mhm. Hmm. Oh.
Edna, superciężarówka jest tu, żeby pomóc.
Aha.
Ten pożar rozprzestrzenił się po całym parku.
Oh.
Oh? Huh? Maneme, Renato. Michumo. Hmm. Ha ha. Better boo.
Chcesz użyć jednego ze swoich gadżetów?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wow, już nie mogę się doczekać, co tym razem wybierzesz.
Ha ha. Better boo.
Armatka wodna? Fantastycznie!
Hmm.
Wow, jak ona szybko gasi te pożary!
Hmm.
Działa perfekcyjnie! O nie, super ciężarówko!
Oh.
W tym budynku jest coś wysoce łatwopalnego!
Oh.
Uch, ale mało brakowało! Wow! Niezły trik, Marley.
Ha.
Ha, też się zgadzam. Wystarczy tych pożarów na dzisiaj.
Maneme, Renato.
Co? Chcesz, żeby Marley przeskoczył przez ciebie?
Mm-hmm. Aha.
Okej, zobaczymy, czy mu się w ogóle uda.
Better boo.